Uszanowanko, mój drogi widzu, dzisiaj porozmawiamy, czym jest sama karma w Boruto. Ale zanim do tego dojdziemy, chciałbym wyróżnić bardzo aktywnych widzów, a zarazem angażujących się w rozwój mojego kanału. Arigato. Zaczynajmy.
忍びの時代は終わる。
Let go, let go. I'ma hit it from the back, I'ma pull up on a nigga with a bitch, pussy wetter than the lake. Young coin got a nigga bitch, clown to the seat in the back of the new car, no page. Got more loud than a parade.
Czym jest karma? Karma to moc, z której mogą korzystać członkowie klanu Otsutsuki z serii Boruto. Pozwala członkom na umieszczenie pieczęci na ciele dowolnej osoby i używanie go po prostu jako naczynia. Sama pieczęć zawiera dane biologiczne Otsutsuki i służy jako świetna kopia zapasowa dla nich, na wypadek, gdyby odnieśli poważne obrażenia w walce. Sam Momoshiki Otsutsuki przekazał karmę Boruto na chwilę przed swoją śmiercią, a Isshiki Otsutsuki zrobił to samo po prostu z Jigenem. Jej osadzenie, aby dać komuś pieczęć karmy, niezbędny jest kontakt fizyczny. Sam Burito Uzumaki został złapany przez Momoshikiego, a jego dane biologiczne zostały zapisane w jego dłoni na chwilę przed samą śmiercią Otsutsuki. A w międzyczasie Isshiki został zaatakowany przez samą Kaguję i pozostawiony w stanie bliskiej śmierci. Mnich imieniem Jigen przechodził obok niego w tym samym czasie i używając swojej kurczącej mocy, Jigen wszedł do jego ciała, aby żyć po prostu dłużej i ostatecznie dał mu swoją karmę. Jak działa karma? Karma daje ogromną moc osobie, na której jest po prostu osadzona. Jednak ostatecznie przejmuje ją całkowicie. Powoli karma wydobywa dane Otsutsuki z ciała odbiorcy. Z samym biegiem czasu ciało staje się doskonałym obrazem Otsutsuki, który osadził samą karmę i mówi się, że w tym momencie przemiana została po prostu zakończona. Karma ostatecznie znika, a Otsutsuki przejmuje ciało gospodarza, dzięki czemu zostaje po prostu ożywiony. A wy, jeśli chcecie zobaczyć, jakie moce daje karma, to zapraszam do tego odcinka. Link macie w opisie i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!